Czy, czy bejem byl może góral, a łewce trzymel, ty bejem może jakiś tam do łew zbudował szopę, no a że ziajo ty w chalepach, no to jakoś te pomarańcze prześlę, no nie wiem, czemu tak było.
Jesteśmy dziś w Chałupach, gdzie od samego początku witają nas kaszubski klimat i setki turystów. Tę drogę z Gdyni na Półwysep Helski przebyliśmy, żeby porozmawiać z legendą polskiego szkutnictwa Aleksandrem Celarkiem.
W większości, i chyba ja też jestem gdzieś na pograniczu tego, że nie jestem już takim zawodowym szkutnikiem, który by bez przerwy jedną łódź po drugiej robił, tylko to już trochę o hobby zahacza, nie? Ja to jestem taki szkutnik, że od czasu do czasu łapię w miarę ładne zlecenie, no i tam czasami rok, czasami dwa przy nim grzebię, potem mam rok przerwy i czym innym się zajmuję i tak to tam się kręci.
Choć pan Aleksander skromnie mówi o największych projektach, to w swoim fachu jest jednym z najbardziej cenionych specjalistów w Polsce i na świecie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa prowadził zakład szkutniczy i żaglomistrzowski Polskiego Związku Żeglarskiego. Później założył własną firmę i wykonywał takielunki oraz żagle dla jednostek takich jak Zawisza Czarny, Mir, Pogoria. Spod jego ręki wyszły również na przykład szalupy dla Daru Młodzieży.
Tak, tak, tak. Na, na, na kilka polskich, Rutkowski, Zaruski, Zawisza, z polskich żaglowców. Ten sprzedany do Japonii, a dzisiaj w jakichś angielskich rękach. Zew, dzisiaj on się nazywa Kaisai chyba. Miał moje żagle u mnie w warsztacie. Zresztą one niektóre, ten Zew to miał również takielunek mojej roboty. Nie? I nie tylko żagle robiłem, ale takielunki robiłem, czyli te wszystkie sznurki u góry. Jak stocznia robiła Rosjanom te żaglowce, te repliki po Darze Młodzieży, to ja na nich takielunki robiłem. Druga taka lepiej eksploatowana i troszkę z większym pojęciem łódź, która istnieje do dzisiaj, to była replika statku Gokstad, troszeczkę tam pozmieniana, która dzisiaj pływa w Norwegii, w takim norweskim ośrodku wikińskim na Lofotach. Łódź się teraz nazywa Lofotr i tam pływa. Pan Stanisław Wdowczyk nawiązał ze mną kontakt, bo on stworzył taką grupę rekonstrukcyjną i chcieli mieć łódź wikingów. No i zamówił u mnie tą łódź, zbudowaliśmy tą łódź, on był bardzo fajny zleceniodawca, pływaliśmy tu na tej łodzi i była bardzo fajną łodzią, tylko do jej obsługi tam było, ja już dokładnie nie pamiętam, ale chyba po jakieś dwanaście wioseł na burcie, nie? Czyli dwudziestu czterech wioślarzy trzeba było, żeby to ładnie na wiosła pływało. Nie?
No i to, co ja przewidywałem i Staszkowi mówiłem, że Staszek będziesz miał kłopoty ze znalezieniem takiej ilości wioślarzy w szkole. Potem jak będziesz chciał gdzieś, jak nawet wyszkolisz dwudziestu czterech wioślarzy, to potem jak będziesz potrzebował ich, to jeden będzie miał urodziny, drugi nie dostanie urlopu i zawsze będziesz miał kłopoty z ludźmi. No i też tak było. I Staszek tą łódź sprzedał do tej Norwegii. A Norwedzy, naród morski, budują łodzie. Oni teraz wybudowali właśnie chyba nawet nie teraz, tylko wtedy, kiedy on to sprzedawał, taką Harald coś tam łódź wielką, która miała sześćdziesięciu wioślarzy. Nie? Także to olbrzym był, pięknie to pływa, w internecie są takie, ona przeważnie pod takim czerwonym żaglem pływa, są takie krótkie filmiki, tylko z tą sześćdziesięcioosobową łodzią mają te same kłopoty oni tam, co Wdowczyk tutaj miał z tym dwudziestu czterema wioślarzami. No i z tej, z tej małej, według ich punktu widzenia łodzi, którą kupili od Wdowczyka, co ja ją robiłem, są straszliwie zadowoleni, że jest taka malutka, zgrabna, szybko robi zwroty i tak dalej. Nie? Także wszystko od punktu widzenia zależy.
Przypomnijmy, że Aleksander Celarek urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku na drugim końcu Polski. Jak znalazł się w Chałupach?
W Chałupach mieszkała moja rodzina, moja babcia tu mieszkała. Moi rodzice się poznali po, w zasadzie poza, zaraz po zakończeniu drugiej wojny, kiedy mojego ojca wypuszczono z obozu jenieckiego po powstaniu warszawskim, tam siedział pół roku w Niemczech, a matkę stąd, wszystkich Kaszubów z Półwyspu Niemcy wysiedlili tam do Niemiec. To była, y, wszyscy mieszkańcy tych terenów, terenów tam nad Zalewem Wiślanym, byli przez Niemców traktowani jako obywatele niemieccy i przed armią radziecką wywożeni na zachód. Nie? Czy chcieli, czy nie chcieli. No i tam, jak wojna się skończyła, rodzice się poznali, przyjechali tutaj na, na Półwysep, tutaj wzięli ślub. No ale moda była wtedy taka, że każdy, tak jak i zresztą dzisiaj, praca, mieszkanie i, i wtedy była moda na y, ziemię odzyskane, tam i mieszkania, i praca, i tak dalej. No i ojciec z matką do tego Wrocławia się przeniósł, mieszkał tam chyba może kilkanaście lat, kiedy potem wrócił tutaj. A ja byłem urodzony we Wrocławiu, ale każde wakacje, a nawet od jednych wakacji do drugich byłem tu u babci zostawiany. Także kaszubskiego nauczyłem się nie wiem kiedy, bo z kolegami od najmniejszego na podwórku i także takie są moje tu korzenie na Półwyspie. Nie całkiem takie ortodoksyjnie kaszubskie, że mam tam bez żadnych wtrąceń obcej krwi sześć pokoleń do tyłu samych Kaszubów. Ale czuję się Kaszubem. Ja uważam, że y, Ważniejsze jest to, kim się kto czuje, niż jak może udokumentować, że tak powiem, czystość swojej krwi bez żadnych wtrąceń, bo w dzisiejszych czasach to chyba takich czystych jakichś Polaków, czystych Ślązaków, czystych Rosjan, to chyba podejrzewam, że każdy ma jakieś wtrącenia i to, to, to przecież tak się wymieszało, że...
Jednak pomimo wielu zrealizowanych projektów, największym sercem darzy Pomeranki. Czym są te łodzie?
Po kaszëbskù, jak so rzecze pomarynk, to je bôt òd pomarinków.
Nie rozumiecie? Nic nie szkodzi, już wyjaśniamy. Pomeranki to tradycyjne kaszubskie łodzie, które używane były głównie przez tutejszych rybaków. Były to największe konstrukcje, jakie można było wyciągnąć na brzeg jedynie siłą ludzkich mięśni. Do dziś niestety nie zachowała się ani jedna oryginalna pomeranka. Istnieje tylko niewielka ilość replik, które wiernie oddawałyby tamte rozwiązania. Jedna z nich stoi w marinie w Chałupach, na której dzięki uprzejmości pana Aleksandra mamy dziś okazję pływać.
Badacze tacy, naukowcy, jak z Muzeum Centra Morskiego, z Kaszubami tu mieli e, dyskusję. I bodajże taka pani Batoro, Kucharska czy Batorowicz, taki był zespół, oni napisali jedną książkę tu o Półwyspie, o rybakach. I tam jest takie zdanie, nie? Po czym rybacy poznają siłę wiatru? Właśnie po tych linkach, co dyskutowaliśmy. A jak oni to poznają? Jak żagiel jest zarefowany na pierwszy rządek, to wieje wiatr jedna rywina. A jak żagiel jest na czwarty rządek zawiązany, to wieje ćwioro rewin. Nie? To już jest mocny wiatr. No tylko że to nie, że rybacy poznają po tym siłę wiatru, tylko siłę wiatru to muszą poznać sami i odpowiednio do tej siły wiatru wiązać te linki na tym żaglu. Nie?
Nasz bohater jest obecnie najwybitniejszym znawcą tradycyjnych kaszubskich łodzi żaglowych w Polsce.
A to są te moje, że tak powiem, badania e, pomeranek. To są, to jest zbiór zdjęć, tam około chyba w tej chwili tutaj mamy ze sześciuset zdjęć. Ja tam mam ich chyba około tysiąca już prawie zdjęć pomeranek. Nie wszystkie zdjęcia y, mnie tak bardzo podniecają, ale tego typu zdjęcia, gdzie widać bardzo dużo szczegółów, to jest dobre zdjęcie, widać tam skrzynkę mieczową i tak dalej. I tych zdjęć jest tyle, że w zasadzie można zrobić prawie że wierną pomerankę. Ze zdjęć też wynika, że te łodzie były Jak ze sztancy. Bardzo, są pewne różnice troszkę w wymiarach. To nie zachowała się do dzisiaj żadna pomeranka. Czego nie ma na zdjęciach, a czy co jest na zdjęciach, ale jest bardzo słabo widoczne, to ja próbowałem zrobić moimi rysunkami. Mniej więcej takielunek pomeranki tak wyglądał. Nie? Jej główne rozłożenie żagli, takie bardziej charakterystyczne. Jedną z charakterystycznych cech, jak zobaczysz gdzieś pomerankę, na zdjęciu oczywiście, to wanty są przyłączone do burt za pomocą talii z blokami. To się wiąże z tym, że ta pomeranka z plaży była spychana i na wiosła odchodziła w morze i dopiero daleko w morzu, gdzie jest mniejsza fala niż w przyboju, ona stawiała maszt. I te talie z blokami do tego były lepsze niż jakieś ściągacze, czy przewiązy, czy coś takiego. No drugie charakterystyczne dla pomeranek to są te po kaszubsku so rzecze karnatle. E, normalne wanty po kaszubsku to są iftądzie, a to są karnatle, bo mają te liny. Gdybyśmy teraz chcieli, to dosyć łatwo e, wystarczy odknagować tą to od tej karnatli tą linę na dziobie zbuchtowaną. No oczywiście najpierw zrzucić żagiel i masz się do przodu, pochyla, pochyla i go masz pod kontrolą, ładnie kładziesz i cześć.